Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wielkich Przygód Małego Fiata. Dzisiaj będę chciał Wam troszkę opowiedzieć o wydatkach, jakie spotkały mnie przy naprawie silnika. Dlatego też zapraszam do oglądania, już zaraz Wam z magicznego zeszytu powiem, jak to wszystko wyglądało. I jeszcze zanim Wam opowiem o tym wszystkim, chciałem się pochwalić po prostu, bo udało mi się w końcu nakleić tą naklejkę z ostatniego spotu. Nie było to łatwe, mam nadzieję, że ona przetrwa, fajnie się prezentuje, ale żeby ją nakleić, musiałem, niestety jedną zepsułem, musiałem domówić sobie taką drugą. No i tak, ja już w samochodzie trochę zimno, ja jeszcze niedawno byłem przeziębiony. A dlaczego byłem przeziębiony, to Wam zaraz opowiem. Chciałbym najpierw zauważyć, że chyba z dźwiękiem już jest trochę lepiej, bo zakupiłem sobie nowy telefon i jak zauważyliście na poprzednim filmiku, niestety coś z tym dźwiękiem było nie tak. Prawdopodobnie folia, którą miałem na nim jeszcze, zakrywała mi oba mikrofony, a przynajmniej jeden, i niestety ten dźwięk nie był czysty, a poza tym w niektórych częściach filmu nie było w ogóle mnie słychać, za co bardzo Was przepraszam. Miałem powiedzieć, dlaczego byłem chory. Otóż zająłem się, miało nie być napraw, tak? Miało nie być napraw, ale niestety doskonale wiecie, że tutaj w samochodzie wymieniałem cały układ hamulcowy poza jedną rzeczą. Ci, którzy śledzą mnie na Facebooku, doskonale wiedzą już, o co chodzi. Mianowicie nie wymieniłem pompy hamulcowej i przypuszczam, że poprzez to, że wymieniłem cały płyn, w starej pompie mógł być już taki glut, za przeproszeniem, glut, który już przez uszczelkę nie przepłynie, natomiast nowy płyn hamulcowy, okazało się, że mam wyciek. Ten samochodzik jeździł i w pewnym momencie, no ja kontroluję go, więc spojrzałem sobie na płyn hamulcowy, na zbiorniczek. Okazało się, że ten płyn zaczyna, no, że jest go mniej i okazało się, że wyciek mam tutaj przy pedale. Przy pedale, nie wiem, nie będzie raczej widać. Jest taka osłona tego pedału hamulca oczywiście. I stamtąd po prostu zaczęło wyciekać. A zaczęło prawdopodobnie wyciekać dlatego, że ja tutaj mam chyba starą pompę gdzieś.
O, jest. Jest. Tutaj była nowa pompa hamulcowa, ale starą też schowałem. Postaram się ją wyciągnąć tutaj. O, i zaraz Wam pokażę. Ona prawdopodobnie w tym miejscu, widzicie, tutaj jest taka uszczelka i pedał jak działa, no to to wszystko wchodzi. No doskonale pewnie wiecie, na jakiej zasadzie to działa. No i ta uszczelka prawdopodobnie nie wytrzymała próby czasu i popłynęło. Popłynęło, wyciekało mi, musiałem oczywiście wszystko oczyścić, wszystko tutaj powymieniać. Filmu z wymiany pompy nie robiłem, bo to żadna filozofia. Oczywiście musiałem cały ten bagażnik tam wszystko oczyścić, czyli oczyścić w sensie wyciągnąć wszystkie moje graty, ściągnąć tą płachtę, zaślepkę. Podniosłem sobie samochód z jednej strony, bo do jednej nakrętki, żeby się dostać, no to tam musiałem od dołu. Pompa jest dokręcona na dwie, nie śruby, tylko właśnie nakrętki, bo ona jest jakby wczepiana na śruby, nakrętkami się dokręca. Musiałem wszystkie przewody oczywiście najpierw odczepić, później wykręcić te dwie nakrętki i tyle. Żadnej filozofii w tym nie było. Teraz po prostu czeka mnie odpowietrzanie hamulców ponownie. A dlaczego byłem chory? Bo wracając do meritum, przeziębiłem się prawdopodobnie dlatego, że robiłem to no w tym okresie, tak, teraz randomowo pod blokiem. No i zaczęło padać. Zaczęło padać mimo wszystko. Ja miałem podłożone coś tam pod tyłek, ale kapało mi na twarz. I mimo starań o to, żeby się właśnie nie przeziębić, niestety chyba dorwało mnie. No i tak, rozgadałem się strasznie o tych wszystkich pierdołach, aż samochód cały zaparował. Ale już tak, mam zeszycik. Zabieram się za czytanie tego, co zakupiłem, tak, przy wymianie, przy naprawie silnika. Od razu chciałbym tylko zauważyć, że, bo niektórzy przy pierwszym filmiku o wydatkach stwierdzili, że nie wiem, chełpię się tym, ile wydałem na tego maluszka. Absolutnie to nie jest tak, bo wydatki na samochód, no to każdy doskonale wie, ten kto ma samochód, że no samochód to jest skarbonka, tak? I po prostu ja uważam, że niektórych może ciekawić to, ile na takiego maluszka się wydaje, albo jakie są ceny niektórych części. Ja sobie prowadzę taki zeszycik ze względu na to, że Jestem ciekaw, na przykład, nie wiem, za 2 lata jaka cena będzie przypuszczalnie, nie wiem, o-ringu filtra odśrodkowego, tak? Albo czegoś innego. Poza tym taki zeszycik ja sobie prowadzę, żeby wiedzieć, kiedy co wymieniłem. To jest bardzo fajna rzecz. No i tak, z tego co widzę, w połowie sierpnia zacząłem pewne naprawy właśnie, a dokładniej zakup no, narzędzi. O tych narzędziach też Wam powiem, bo 16 sierpnia właśnie wydałem 327 zł, ale to są właśnie takie rzeczy jak klucz dynamometryczny od 5 do 25 Nm i za niego dałem, no, zaokrąglę 90 zł. Kupiłem suwmiarkę za 40 zł i zestaw kluczy. Tak, to był mój prezent, o którym Wam mówiłem, klucze Jato, Joto, jak to tam zwie. Ten zestawik kupiłem za 218 zł. Kupiłem go, bo po prostu już mi się przyda, będzie, mam nadzieję, że będzie na lata. Następnie kupiłem też jeszcze w sierpniu, wydałem 189 zł i to ponownie były jakieś tam narzędzia, bo kupiłem mikrometr, albo jak niektórzy mówią mikromierz, za 50 zł. Szczypce zaciskowe do konektorów 40 zł. I kolejny klucz dynamometryczny, tym razem już od 28 do 210 Nm za 100 zł. A później już się zaczynają zakup części. 273 zł razem wydałem. I to tak, śruba panewki głównej. 4 takie śruby kupiłem, chociaż tam potrzebne były dwie. Ja je rozwiercałem, jeżeli dobrze pamiętacie. Za sztukę zapłaciłem złoty 80, więc to są w ogóle śmieszne ceny. Zabezpieczenie koła pasowego 10,5 złotego. O-ring filtra odśrodkowego 3,5 złotego. Tutaj wydałem więcej na rozrząd. To był rozrząd importowany. 71 zł. Następnie komplet uszczelek silnika wraz z Corteco 94 zł. To taki kompletny był po prostu Komplet zupełnie wszystkich uszczelek, które mi tam były potrzebne. Tłumik aluminiowy i tutaj niestety, no jestem smutny, bo to jest rzemieślniczy tłumik, ale niestety musiałem go zakupić, bo tamten stary, no jeszcze tłumik to się może nadawał. Za ten dałem 55 zł, więc śmieszna cena. Jeżeli będę mógł gdzieś dorwać oryginalny, to byłoby fajnie. Ale na przykład obejmę musiałem już kupić i obejma górna tłumika kosztowała mnie dwie, tak? Dwa razy po 8 zł, a dolna też dwa razy po 8 zł. No i te obejmy moje były w tragicznym stanie, więc musiałem to wymienić. One, te rzemieślnicze, nie są rewelacyjne, trzeba je doginać trochę, trzeba je dociskać. Ja na początku je skręciłem i po uruchomieniu samochodu, jak jechałem, słyszałem taki tępy, głuchy stukot i się okazało, że po prostu tłumik nie był dobrze dokręcony, znaczy no te obejmy nie były dobrze dokręcone i tam ta śruba latała. No ale dobra, dalej. We wrześniu już zapłaciłem 195 zł i zakupiłem rurę ssania powietrza dmuchawy silnika. Taka to nazwa. 44 zł. Miska olejowa 108 zł. Moja stara miska jest lekko uderzona, widać małe wgniecenie, ale jest. Natomiast założyłem nową, bo przy nowej uszczelce, przy nowej misce po prostu nie chciałem, żeby tych wycieków, ja o te wycieki bardzo się martwiłem. Doskonale wiecie, że były te wycieki u mnie i już dmuchałem na zimne. Podstawa pompy paliwa 29 zł. I tak ja tego nie założyłem, bo nie pasowała chyba, z tego co kojarzę. Później wydałem 108 zł, bo zakupiłem dwa razy pierścienie tłoków, dwa razy po 36 zł i panewki korbowodów 36 zł. Ja kupiłem nominalne, niektórzy mówią, no właśnie, czy kupować nominalne, czy nienominalne. Ja kupiłem nominalne, ponieważ pomierzyłem wszystko i stwierdziłem, że te nominały będą mi dalej pasowały. Później wydałem 70 zł na planowanie głowicy. Oczywiście mówiłem wam, że gościu śmiał się strasznie ze mnie, że oddaję głowicę od malucha, no ale oddałem.
I ostatni chyba już punkt, 96 zł na wirnik rozrusznika. Doskonale wiecie, że moje wszystkie problemy z silnikiem zaczęły się od rozrusznika, a dokładniej od tego, że urwała się tulejka, wpadła do silnika i szkód nie narobiła, ale gdzieś mi tam grzechotała. I po wyciągnięciu silnika ta tulejka, ta końcówka, kawałek od razu wypadł i mógłbym spokojnie wsadzić silnik do środka. Ale jako że miałem pewne problemy z właśnie wyciekami olejów i dlatego, że wyciągnąłem już ten silnik, to chciałem go zrobić. Trochę czasu mi to zajęło, ale z efektów jestem bardzo zadowolony. Troszkę muszę popracować chyba jeszcze nad gaźnikiem, bo no wiadomo, no, regulacja nie jest prosta, przynajmniej nie jest prosta, jak się okazuje dla mnie, ale oddam prawdopodobnie ten samochodzik, jeszcze podjadę do jakiegoś fachowca, żeby sprawdził, czy na pewno dobrze ustawiłem szczeliny na zaworach, bo wydaje mi się, że one są dobrze, ale można troszkę poprawić tam mimo wszystko. Czyli tak nie do końca dobrze, tak? I właśnie chciałbym takiego fachowca dorwać od gaźników, bo może się okazać, że ten gaźnik jest też, no nie wiem, do wymiany może być... Co tam może być do wymiany? No ja tam wszystko w sumie wymieniałem, ale może być na przepustnicy lekka szczelina, której ja nie dostrzegam i dlatego stąd mogą brać się te moje problemy. No ale cóż, zobaczymy. Ja póki co żegnam się z wami. Nie obiecuję, kiedy będzie kolejny film, bo tak jak powiedziałem, skupiam się teraz na planowaniu wyprawy i na gromadzeniu jakichś tam rzeczy związanych z moim logo, tak? Kupiłem koszulki, kupiłem naklejki. Mam nadzieję, że wam się to podoba. Mam nadzieję, że będę mógł wam też to, nie wiem, porozdawać, posprzedawać. Co będzie, to się okaże. Natomiast działam, powoli działam i naprawdę tych filmów chciałbym robić jak najwięcej, natomiast no niestety nie będę czegoś na siłę robił. Tak jak mówię, będę chciał wam filmik jeszcze zrobić na pewno o tym układzie hamulcowym. A co dalej, to zobaczymy. Póki co trzymajcie się, miłego weekendu i do usłyszenia.